To będzie kolejny piękny dzień na Summoner's Rift. Znowu.
Poniedziałek 11 maja. Ja jestem Eddie, a to są wiadomości How to Win. Wreszcie na Summoner's Rift po długim czasie oczekiwania będziemy mogli ujrzeć nowego czempiona. Ekko jest kolejnym czarnoskórym bohaterem, który dołączy do ligi. Według zapowiedzi ma być czempionem kontrolującym czas, co możecie zaobserwować na jego filmowej zapowiedzi. Postać, z którą walczy Ekko, to wedle słów Riotu ani Urgot, ani Singed, ale inna postać, która została zmodyfikowana za pomocą podobnych technologii. Według nieoficjalnych informacji pierwszą skórką będzie Chosen Ekko. Pogłoski o Ekko można było słyszeć już od jakiegoś czasu. Na 4chanie wyciek pojawił się już kilka miesięcy temu i był nad wyraz dokładny. Po niesamowitym turnieju chińskie Edward Gaming zostało zwycięzcą międzynarodowego turnieju MSI. W finale zmierzyli się z drużyną SKT T1 z Fakerem na czele, gdzie po wyrównanym pojedynku udało im się wygrać 3-2. Do ciekawostek należy zaliczyć fakt, że Faker przegrał swoją pierwszą grę na scenie zawodowej podczas gry LeBlanc. Ocelot, stojący na czele organizacji Gamers 2, nie chce wypuścić związanego kontraktem Jebusa. Zgodnie z dostępnymi informacjami zawodnik ten chciałby grać dla amerykańskiej organizacji, w której na co dzień występuje m.in. Alex Ich. Gdy nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Nieoficjalnie wiadomo, że Ocelot domaga się sporego wynagrodzenia finansowego za transfer gracza, pomimo że ten nie zarabiał w drużynie zwyczajnej pensji. Prawie 1500 dni minęło już od wyjścia skórek do Zileana, Mordekaisera i Yoricka, a najrzadziej spotykanymi skórkami są Rusty Blitzcrank, Black Alistar i Human Ryze. Te i inne informacje znajdziesz w naszym najnowszym artykule, do którego serdecznie zapraszamy. Wystartowaliśmy z kolejną edycją Akademii Dobrego Pisania, która pomoże Wam szkolić Wasze umiejętności pisarskie. Dzięki specjalnie przygotowanym kursom będziecie mogli wzbić się na wyżyny umiejętności i przygotować się do podbicia polskiej sceny e-sportowej. O szczegółach dotyczących akcji dowiecie się bezpośrednio z naszego wpisu, do którego odnośnik znajdziecie poniżej. Wszystko to i jeszcze więcej znajdziecie na portalu. Zostańcie z nami na How to Win.